Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku na kanale My Kobietki. Bohaterką dzisiejszego odcinka będzie plisowana spódnica, którą zapewne nie jedna z Was ma już w swojej szafie. Tego typu spódnicę możemy wykorzystać w letnich stylizacjach, ale my dzisiaj chcemy pokazać Wam kilka naszych propozycji, jak my tego typu spódnice wykorzystujemy w stylizacjach jesienno-zimowych. Spódnice, które dzisiaj zobaczycie, częściowo będą to spódnice, które zamówiłyśmy, ale będą również takie, które miałyśmy już w swojej szafie. Oczywiście linki do tych, które zamówiłyśmy, znajdziecie w opisie pod filmem.
Więc jeśli taka tematyka Was, dziewczyny, interesuje, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Dziewczyny, zaczynamy. Pierwsza propozycja spódnicy plisowanej. Jest to nowość ze sklepu Reserved. Zacznę tu od rozmiaru, ponieważ spódnicę mam w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest idealny. Spódnica, jak widzicie, jest na gumce, gumka jest tu luźna i to dobrze, ponieważ ładnie układa się na sylwetce. Gdyby gumka była zbyt obcisła, to po prostu automatycznie byśmy miały tu podkreślony brzuch, a chyba tego nie chcemy, a tak jest wszystko w porządku. Także dziewczyny, przy wyborze tego typu spódnicy zwracajcie uwagę na to, żeby właśnie ta gumka była raczej luźniejsza. Wtedy zobaczcie, ładnie y, wygląda na sylwetce, nie poszerz-, nie poszerza nas. Y, dziewczyny, spódnica po całości posiada podszewkę i już zapewne zauważyłyście, że trafiła mi się felerna sztuka, ponieważ zobaczcie, na dole widać y, podszewka wy-, wystaje spod tego wierzchniego materiału. Zobaczcie również z tyłu. Ta spódnica y, bardzo mi się podoba i myślałam, że sobie ją zostawię, ale niestety w tym przypadku muszę ją zwrócić. Pokażę Wam również ten wzór i kolorystykę z bliska. Jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona sto czterdzieści złotych bez grosza i jak widzicie, założyłam do niej takie buty i kardigan i zobaczcie, tak wygląda pierwsza moja propozycja. Dziewczyny, tego typu spódnice możemy również połączyć na przykład ze sportowymi butami i z bluzą. I zobaczcie, tak wygląda ta sama spódnica w takiej stylizacji.
Dziewczyny, moja pierwsza propozycja to co prawda nie jest to spódnica plisowana, tylko spódnica tiulowa, ale mam ją w swojej szafie i również wykorzystuję ją w stylizacjach jesiennych, więc postanowiłam Wam ją pokazać. Ta, którą ja mam, jest w kolorystyce beżowo-czarnej i najczęściej zakładam do niej albo beżową, albo czarną górę. W tym przypadku wybrałam czarny golf. I jeśli na dworze jest jeszcze ciepło, to zakładam do niej sportowe buty. Natomiast jeśli zrobi się już chłodniej, no to zdecydowanie chętniej sięgam po kozaki. I tak się prezentuje moja pierwsza propozycja.
Moja druga propozycja to plisowana spódnica z Reserved. Dziewczyny, ten model możecie kupić w czterech wersjach kolorystycznych. Ja wybrałam kolor kremowy. Zacznę od rozmiaru. Spódnicę mam w rozmiarze M i taki rozmiar noszę na co dzień, ale przez to, że mamy tu obcisłą gumkę, to podkreśla mi ona boczki i brzuszek. Także dziewczyny, warto czasami wybrać rozmiar większy, żeby uniknąć takiego efektu. Założyłam do niej sweter z rękawem za łokieć w panterkę, która nadal jest modna, i do tego kozaki. I tak prezentuje się moja druga propozycja. Dodam jeszcze, dziewczyny, że spódnica kosztuje sto złotych bez grosza.
Kolejna spódnica również jest ze sklepu Reserved. Od razu dziewczyny powiem Wam, ile ona kosztuje. Zapłacicie za nią sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spódnica również jest na gumce. Mam ją w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest trafiony. Spódnica wszędzie dobrze leży. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Chcę Wam zaznaczyć, że posiada ona po całości podszewkę. Zobaczcie, tak wygląda ten wzór i kolorystyka z bliska. Do spódnicy założyłam sweter w kolorze szarym i szare kozaki. I zobaczcie, tak wygląda moja kolejna stylizacja.
Mam na sobie trzecią, a zarazem ostatnią moją propozycję w tym odcinku. Tym razem jest to spódnica w panterkę. Chyba szczególnie przypadła Wam ona do gustu, bo widziałam, że bardzo szybko się wyprzedaje. Możecie ją kupić jeszcze w dwóch wersjach kolorystycznych. Z tego co pamiętam, tamte są gładkie. Jedna jest bordowa, a druga chyba czarna. E, kosztuje ona sto trzydzieści złotych bez grosza i możecie ją kupić w Reserved. E, posiada ona szlufki, a pasek, który tu widzicie, dołączony jest do spódnicy. Uważam, że bardzo fajnie wygląda, ale oczywiście możecie go zastąpić swoim ulubionym. Jest to spódnica o długości midi i tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to przypominam, że mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M. Tym razem założyłam do spódnicy sweter w kolorze beżowym i czarne kozaki. I tak się, dziewczyny, prezentuje moja ostatnia propozycja.
Teraz propozycja plisowanej spódnicy ze sklepu Sinsay. Tak wygląda ten wzór i kolorystyka. Oprócz tego koloru możecie ją kupić jeszcze w jednej wersji kolorystycznej. Spódnica dziewczyny jest na gumce, posiada podszewkę. Mam ją w rozmiarze L i przypominam, że taki też rozmiar noszę na co dzień i rozmiar jest dobry. Zobaczcie, tak wygląda spódnica z tyłu. Kosztuje sześćdziesiąt złotych bez grosza i jak widzicie, założyłam do niej sweter w kolorze różowym, czarne kozaki i tak wygląda kolejna stylizacja z plisowaną spódnicą.
Kolejna propozycja plisowanej spódnicy, tym razem w kolorze czarnym. Spódnica dziewczyny również jest ze sklepu Sinsay, ale kupiłam ją już dużo wcześniej i naprawdę świetnie mi się sprawdza, ale myślę, że taką czarną spódnicę tak naprawdę kupicie w każdej sieciówce. Jest ona na gumce, ładnie wygląda na sylwetce, nie podkreśla brzucha, nie dodaje centymetrów w biodrach. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o buty, to zostawiłam tu te same czarne kozaki, natomiast jeśli chodzi o górę, to założyłam w tym przypadku bluzę. I nie jest to taka zwykła bluza, ponieważ posiada ona sweterkowe rękawy. Zobaczcie, tak wyglądają one z bliska. I dziewczyny, zobaczcie, tak wygląda moja kolejna propozycja. Kobietki, chcę Wam pokazać jeszcze jedną stylizację z wykorzystaniem tej spódnicy. Tym razem założyłam do niej taki sweter w kwiatki i właśnie często sięgam po takie zestawienie w chłodniejsze dni. Teraz plisowana spódnica z mojej szafy. Jak widzicie, jest ona wzorzysta. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Bardzo ją lubię, bo po pierwsze ładnie wygląda na sylwetce, nie dodaje centymetrów, nie podkreśla brzucha, a po drugie ma szlufki, dzięki temu mogę sobie założyć tu pasek. Zobaczcie dziewczyny, tak wygląda z tyłu. Nie posiada żadnej podszewki, ale ten materiał nie prześwituje. Zobaczcie, założyłam do niej takie buty i kardigan i tak prezentuje się moja ostatnia stylizacja w dzisiejszym odcinku. To już wszystkie nasze propozycje, które chciałyśmy Wam dzisiaj pokazać. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Zachęcamy Was również do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a dzisiaj już się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!